Witajcie, wędrowcy. Przeszliście taki kawał internetu na kanał typa, co ma bliżej do 30 niż do mutacji. Ale skoro już tu jesteście, to podyskutujemy sobie na temat, który mnie zastanawia już od dłuższego czasu. A to wszystko przez pewnego rumuńskiego barona, który omawiał artykuł Antywebu, a potem zacząłem pisać wstępny skrypt do tego filmu. A w tle zarzucę wam jakieś fragmenty ze streamów, a ja sobie tutaj będę tak gadał. Nie trudno dostrzec, że w przestrzeni internetowej zachodzi co jakiś czas wojenka pomiędzy dziennikarzami branżowymi a ludologami.
Innym wątkiem dotyczących ludologów jest ich konflikt z dziennikarzami branżowymi. <laughs>
Chociaż jak dla mnie to taka bardziej wojna jednostronna jest. Podczas gdy jedni oceniają sobie gry, drudzy ogłaszają, że ci pierwsi nie są żadnymi ludologami. Trochę beka, nie? Ale spokojnie, schowajcie te pozwy i dajcie mi szansę rozwinąć wątek. Zachodzi tutaj pewien zgrzyt, którego nie do końca rozumiem. Skoro gaming to de facto takie nasze wspólne gniazdo, to dlaczego dziennikarze do niego srają? Dlaczego tak ostro już na samym początku? Ponieważ miło to już było, a teraz trzeba raczej radykalnie podchodzić do tematu. Znacie stwierdzenie władza korumpuje, prawda? No pewnie, że znacie, a przynajmniej słyszeliście raz w życiu. Chociaż nie chodzi tu o żadne powiązanie z polityką, stwierdzenie to jest tu bardzo na miejscu. EA, Blizzard. Sorry, Alterrro wbiło na chwilę. Ustawienia fabryczne już zostały przywrócone. Sony, Microsoft, Xbox czy tam Nintendo. Ci wszyscy duzi gracze na rynku gier są obecnie władzą. Władzą, która rozpanoszyła się po podwórku i robi co chce. A my palimy gruchę do nowej Fifki, Mario, Koda czy innego pomiotopodobnego Diablo. Co w sumie nie różni się prawie niczym od wydanej poprzednio wersji walonej taśmowo, a jeszcze ochoczo sięgamy po portfel. Oczywiście aż tak nie wszyscy, bo są ludzie, którym chyba zależy na gamingu. Bynajmniej nie chodzi o dziennikarzy. A przynajmniej ja to tak widzę. Podobno wspólny wróg jednoczy. W tym przypadku tym wrogiem są wydawcy. W obecnej formie. Jednak czy to dziennikarze, ludolodzy slash gracze, ja tego nie widzę. Zapytacie dlaczego? Na tę chwilę dziennikarze growi są gorsi nawet od OnlyFansiar. One przynajmniej koszą sobie siano, co prawda na frajerach, no ale still siano. A dziennikarze stracili wiarygodność już dawno temu, bo jak można zaufać zdaniu kogoś, kto dostaje klucz warty 300 zł czy tam 350 po obecnych standardach, albo pojedzie sobie do Disneylandu.
Zawsze jakoś Ubisoft jeszcze oberwie rykoszetem. No, to już tak bywa. Od razu zaznaczę też, że nie chodzi mi konkretnie o też nasze podwórko, przecież polskie czy zagraniczne recenzje. Recenzje w obecnych formach to po prostu patologia i trzeba je brać z dużą dozą ostrożności, które wprowadzają po prostu w błąd. Zamiast skupiać się na faktycznej ocenie produktu, stały się one machiną propagandową dla wydawców i ich gier. Jaki z tego bilans? Gardzimy OF-iarami, to oczywiste, ale przynajmniej trzepią kasę, tak jak wspominałem wcześniej. Dziennikarze nie dość, że robią de facto dla twórców, co powoduje, że szkodzą graczom swoimi pseudorecenzjami, dziennikarze właśnie powinni być dla graczy. Przecież to ich zadaniem było i jest oceniać rzetelnie produkcje, za które my potem płacimy chore pieniądze. A mimo to, mając tak zszarganą opinię wśród graczy, to i tak znajdą się maćki ślepe do tego stopnia, że jak ich wydawcy ruchają na hajs, to jeszcze podziękują i spytają, dlaczego tak krótko. A potem zachodzi zderzenie z rzeczywistością i error pikachu.exe, że ludolodzy, którzy tak swoją drogą są nazywani przez ludzi, przez widzów, a nie ich samych, taki malutki szczegół, że ludolodzy notują wzrost za wzrostem, bo robią to, co powinni robić dziennikarze. Czyli nagłaśniają patologiczne zjawiska całej branży, krzywe akcje, antykonsumenckie zagrywki, patologiczne recenzje i w końcu faktycznie recenzują tak, jak to powinno się robić. Dziennikarze, chcecie oceniać gry? To róbcie to z pasją, oddaniem i szacunkiem do odbiorcy. Tyle i aż tyle. Tutaj chciałbym wspomnieć chyba o najlepszym przykładzie recenzenta, nie recenzenta. Chodzi o Arkadikusa. Naukowa nazwa Arkadicus Grifterlus. Nie widziałem na polskim YouTubie bardziej dogłębnych analiz gier. Ta jego erudycja, która się z niego wręcz wylewa. Nie znajdziecie lepszego przykładu. Choćby skały srały, nie ma nikogo lepszego. Jeśli znacie kogoś, piszcie, z chęcią poznam taką osobę, równie rzetelną. Co znajdziemy w recenzjach Arkadikusa, powiecie? Znaczy wszystko, czego potrzeba w recenzji. Jest wstęp, jest podana historia, grafika, dźwięk, rozrywka, fun factor, stan techniczny, monetyzacja i podsumowanie. Te 9 elementów to wszystko, czego potrzeba do opisania gry. Wypadałoby wspomnieć, to są te 9 punktów, to jest jego autorsko opracowana tam forma recenzji. Jego recenzje wynoszą od 40 minut minimum, nawet do godziny. Recenzja Asasyna Shadows trwała dobitą godzinę. A u recenzentów growych? Toczka jest ładna, klimacik jest, fabułka jest miodna i walka mięsista. A, byłbym zapomniał jeszcze o powrocie do formy. To wszystko ma miejsce dlatego, bo tradycyjne media dziennikarskie dały dupy po całości.
Tyle mówi się, że ludologeły monetyzują hejt, zarabiają na griftowaniu. Żyjemy w kapitalizmie, monetyzuje się prawie wszystko, no ale do brzegu. Zastanówmy się najpierw, skąd to się wzięło. Bo przecież to nie jest tak, że przecież ci duzi wydawcy podstawiają się i swoimi ruchami piszą gotowe scenariusze, nie? Co nie? Jak widać na załączonych obrazkach, oni sami się wywalają i to o własne nogi. Bo jak wytłumaczyć zachowanie szefa Gearboxa, który napisał na Twitterze, że prawdziwi gracze kupią grę za $80. Mówiąc jednocześnie, że on nie ma głosu decydującego, jak będzie wyglądać cena. <clears throat> To przepraszam bardzo, że tak się zapytam. To kim ty kurwa jesteś w tej firmie i co robisz na tym stanowisku? Jeszcze lepiej. Zestaw deluxe czy tam pseudo-kolekcjonerka. Koszt $140, jeśli dobrze pamiętam. Wiecie co? Tam nie ma gry. W kolekcjonerce nie ma gry. Gierka jedynie za dodatkowe $80, czyli mamy już $220. Ale hej, prawdziwy gracz przecież znajdzie sposób, żeby kupić, prawda? Chcecie więcej przykładów? Proszę bardzo. Ostatnia afera z Gearboxem właśnie, Borderlands 2 i zmiana EULA. Ingerencja w prywatność i dane osobowe. Osądzany Gearbox o instalowanie przez gry spyware'u, żeby ściągało właśnie dane. Zarówno w zasadach korzystania zawarli wpis, w którym nie można modyfikować gier, co jest kurwa śmieszne, biorąc pod uwagę, że to jest gra singlowa, a do tego miało to monitorować, czy tam uniemożliwiać jakieś korzystanie, wykorzystywanie przewag na multiplayerze. Tam multiplayer to jest tylko co-op, tam nie ma żadnych rankedów ani nic. Co wy chcecie tam kurwa robić w tym multi? Dalej, Assassin's Creed Shadows. Nastąpił backlash kulturowy, wykorzystanie tokenizmu i to perfidne. Wydanie gry praktycznie w tragicznym stanie technicznym. Wyglądała jak z ery PS3 i do tego wałkowanie tego samego schematu już który rok z rzędu? Już 10 lat robią praktycznie taki sam format gry. Helldivers 2. Głośna wpadka właśnie z PSN-em, gdzie Sony wymusiło właśnie logowanie się do PSN-a, to ograniczyło dostęp do gry około 170 krajom. Diablo Immortal, chore praktyki pay to win. EA Activision były osądzane o, czy tam oskarżane o dark patterny, manipulacje w lootboxach i wirtualnych walutach. Oraz ostatnie Mind's Eye, bubel za 270 zł, zabugowany, w dodatku wyglądający jak poczwara. A z pozytywów? Ostatnio udała nam się akcja Stop Killing Games, zebraliśmy 1 000 000 podpisów, ale na tym jeszcze nie możemy skończyć, bo wypadałoby zebrać ich więcej, tak ze 100-200 tysięcy więcej, bo teraz przez to, że zebraliśmy ten milion, To teraz idzie do Parlamentu Europejskiego i oczywiście będą te podpisy weryfikowane, czy nie były jakoś lewe te podpisy, czy ktoś się nie walnął w podpisie swoim. Czysto hipotetycznie jedna osoba źle sobie podpisała to, ten PESEL, i na przykład jeden głos idzie out i już mamy 999 999 głosów i akcja idzie do piachu. A tak to zbierzemy sobie zapas głosów i mamy większe szanse, że to przejdzie dalej. Następnie mamy asymilację innych platform do Xboxa, tutaj w kwestii ich handhelda zapowiedzianego. Kolejny z pozytywów to Helldivers 2. Po negatywnym przyjęciu informacji o PSN-ie, no ludzie się wkurwili i zaczęli review bombować tytuł na Steamie. I chociaż to nie zasługiwało, to przez decyzję Sony Helldiversy właśnie tak mocno oberwały. I do tej pory chyba nie odzyskały tego poziomu, które było przed tą aferą. Sami widzicie. Nie dziwcie się więc, że takich przypadków jest zwyczajnie więcej. To prosta korelacja. Jest więcej odpałów, to i więcej grifterskich materiałów. Jak firmy ogarną dupę, zaczną robić gry jak należy, to znaczy z pasją, zaangażowaniem i spójnością, to będzie więcej niegrifterskich materiałów. Tyle i aż tyle. A jak ktoś mi powie, że cała ta ekipa ludologów robi tylko wężowo-jadowite filmy, to jest zwyczajnym ignorantem i widzi tylko to, co mu pasuje do narracji. Bo jak was odbieram, możliwe, że nie tylko ja, to kulminacja działań, jakie podejmowaliście. Zaczniecie prowadzić poważne dziennikarstwo, to zmienię o was zdanie. Ale żeby do tego doszło, najpierw musielibyście dostrzec, co robicie i jak to robicie. Prasa podobno jest czwartą władzą. Dziennikarze przyłączyli się do tej władzy. Więc to my, gracze, teraz patrzymy wam na ręce. Nie sądziłem, że na pierwszy materiał zrobię coś takiego, ale jak już byłem w tym gazie pisania tego skryptu, to po prostu samo tak wyszło. A jeśli dotrwaliście do końca, to dzięki za uwagę. Zapraszam do sekcji komentarzy. Z chęcią poczytam, jakie wy macie przemyślenia, czy pozytywne, czy negatywne, czy się zgadzacie lub nie. Z chęcią poczytam. Wszelka krytyka mile widziana, jakaś dyskusja. Podejmę się wszystkiego. Dodatkowo zapraszam również na mojego Twitcha. Ja sobie streamuję już tak od 2 miesięcy. Twitch TV/Alterro. Powoli wkręcam się tak w to streamowanie. Także wyczekujcie kolejnych materiałów, czy to tematycznych, czy po prostu gier na kanale. I jeszcze raz dzięki za uwagę i widzimy się w następnych filmach. Na razie.
Teraz kilka słów końcowych do... Sami widzicie, nie dziwcie się więc, że więcej jest takich przypadków. Kurwa mać. Teraz kilka słów. Prasa podobno jest, czy też była, czwartą władzą. Dziennikarze przyłączyli się. Jeśli dotrwaliście jakkolwiek do tego końca.